No siemanko, już siemanko, z tej strony Tomi. Moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Mr. Dog, ponieważ ostatnio babcia i dziadek mieli aktualizację, więc wiadomo, że synek też musiał mieć aktualizację. Bonus, backpack, stone pack, coś tam, coś tam, coś tam, start i tu jest bonus chapter, widzicie? Myśmy sobie grali w pierwszy, drugi, trzeci. W trzecim uciekliśmy z posterunku, czekaliśmy bardzo długo na update i mamy teraz bonusowy chapter. No klasycznie sobie zagramy, okej, spoko. Dobra, widzimy, że uciekamy właśnie teraz z, jak to się mówi, z tego, no uciekamy z tego posterunku, co nie? A nie, tu jest jakaś stacja benzynowa, bo przecież to jest chyba to, jak żeśmy uciekali teraz przed tą stacją benzynową. Dobra, i jesteśmy. Oh my, jak się go przestraszyłem teraz! O Jezus Maria, dobra, już Mr. Doggy idzie. Tu jest zielony kluczyk potrzebny, tam widziałem coś innego. Dobra, spoko, tutaj door. Tu jest screwdriver! Tutaj szybko wejść, to mnie nie złapie chyba, co nie? Złapie tego typa! Ale dlaczego my jesteśmy we dwóch? A co tutaj mogę zrobić teraz? Nic tutaj nie mogę zrobić. Ja tutaj się mogę tylko i wyłącznie ukryć. Dobra, ja już tam widziałem, że tam jest screwdriver potrzebny. Wiem, że będziemy potrzebowali screwdriver. Co tam się teraz działo dziwnego? Działo, okej, dobra. O, mamy nippers, więc wydaje mi się, że to będzie potrzebne. Wiecie, gdzie to będzie potrzebne? To będzie potrzebne tam, gdzie będzie screwdriver nam potrzebny, tylko jeszcze ten screwdriver musimy odnaleźć. Dobra. Oh my god, on mnie tutaj goni mocno. On mnie tutaj goni mocno. Dobra, lecimy teraz ten. Oh my god, złapał mnie. A ten tam uciekł dalej. Widzieliście, co tam się stało? One life, okej, attempts left 7. Okej, idziemy teraz tutaj się. Co tu? Oh my god! Mogliśmy sobie zagrać na easy, tak by było po prostu lepiej, co nie? Dobra, ciśniemy to. Aha, bo on się tam pojawia. Dobra, więc ja muszę szybko uciec tędy. Zostawmy sobie, ale ja gdzieś potrzebuję ten screwdriver. Gdzie ten screwdriver jest, to ja nie mam żadnego pojęcia. Ten typek w ogóle się tam zaciął, on tam chyba. A nie, on jest za mną cały czas, no dobra. Dawaj, wchodź teraz tutaj szybko, ponieważ musimy uważać na tego typie. Okej, dobra. On nie wie, co ma zrobić, dobra. I on sobie teraz chyba, on nie wie, co ma robić, no on się przecież tutaj zbugował, no przecież ja nie wytrzymam. Dobra, aha, bo on chciał iść tamtędy, dobra. Idziemy teraz do tego pomieszczenia, gdzie on tam był. Dawaj teraz tutaj szybko, dobra. Pobiegnijmy sobie może teraz tu, ponieważ wydaje mi się, że tutaj będzie screwdriver, którego mega teraz tutaj potrzebujemy. Dobra, nie da się tu otworzyć. Aha, bo tutaj jest zejście na dół, no dobra. Znowu tutaj idzie, jest taka troszeczkę głupia sytuacja, bo mnie za chwileczkę tutaj czmychnie. No ale ten screwdriver by mi się naprawdę mega teraz tutaj przydał. Ja nie wiem dokładnie, gdzie on teraz będzie. Czy może on będzie tu? Może, ale nie jestem pewien. Nie, no jednak nie. I znowu nas tutaj złapie. Co za bezsens, co za obesrołek będzie z tego typiarza. Musimy sobie tutaj poczekać.
Aż on tutaj podejdzie, dobra, i uciekamy. Widzicie, bo on nie może złapać tego naszego kolegę, tylko on może złapać tylko i wyłącznie nas. Nie wiem dlaczego, po co ten kolega z nami teraz tutaj biega. No ale sobie biega. No gdzie jest ten screwdriver? Bardzo by mi się przydał, no. Tu jest w ogóle zamknięte, widzicie? Więc jest taka troszeczkę głupia sytuacja. Muszę znowu tutaj poczekać, aż on sobie tutaj przyjdzie. Dobra, i uciekamy szybko. Oh my god, wiedziałem, że mnie złapie. No przecież to jest masakra. Dawaj mi screwdriver, ja nie potrafię tego screwdrivera znaleźć. Mamy tutaj jeszcze tylko i wyłącznie dwie opcje, żeby to przejść, no. Aha, ten wrench jest tutaj, czy tam screwdriver, no zwał jak zwał. Dobra, w końcu żeśmy znaleźli. Tylko ja muszę teraz przed tym obesrałkiem sobie tutaj uciec, dobra. Nie, on sobie po prostu stąd idzie. Ja mogę się tutaj ukryć przed nim i on gdzieś tutaj będzie chyba... Dobra, on sobie poszedł z powrotem, okej, spoko. Więc ja mogę sobie teraz tutaj podejść na spokojnie i możemy ogarnąć. Screw, screw. Mam nadzieję, że tutaj nie przyjdzie. Screw i screw, dobra. I teraz bierzemy nippers, spoko. I który przecinamy? Aha, czerwony, dobra, przecięliśmy sobie czerwony. Ja szybko uciekam, bo już słyszę, że on tutaj nadchodzi, więc tu mamy zamknięte, albo muszę iść tam, albo tędy. Nie wiem, podejdźmy sobie może tutaj, ponieważ tutaj znaleźliśmy te obcęgi, więc możliwe, że tutaj jest zamknięte. No co za bezsens. Dobra, musimy pocisnąć szybko tutaj, bo on już tutaj idzie za mną. Miejmy nadzieję, że tutaj będzie otwarte, żeby sceny nie było. Dobra, on jest tam. O, dobra, mamy otwarte, więc spoko. Otwieramy tu, dobra, i co? I znowu tutaj mogę wejść i się ukryć jakby co. A nie, tutaj się gdzieś Aha, i tutaj się przechodzi teraz na przykład na środek, co nie? Tylko słyszę tutaj jeszcze, jakby ktoś chodził. To tutaj coś gdzieś... Tutaj to ktoś gdzieś je... Oh my god, tu ktoś tam chodzi. Ty, tam jakiś pies chodzi! Oh my god. Dobra, no i co? I możemy sobie przejść teraz na drugą stronę. Aha, i tutaj są jakieś cegłówki, więc my możemy sobie przejść tędy, tylko musimy na jakiegoś pieska tutaj jeszcze uważać, który nas może zaatakować. Dobra, tu w ogóle widzę jakieś drzwi, które nie możemy otworzyć, bo nie mamy kluczyksa. Czy ja mogę tutaj chyba spaść, z tego co mi się wydaje, ale się boję tego psa, co nie? Teraz co powinniśmy sobie znaleźć, to wydaje mi się, że powinniśmy sobie teraz tutaj znaleźć... Wiecie co powinniśmy sobie teraz tutaj znaleźć? Powinniśmy sobie znaleźć Fire Axe, żebyśmy sobie tutaj porozwalali te boksy, ponieważ pamiętajcie, że właśnie zawsze w tych gierkach jest coś takiego, że mamy tam do czynienia z Fire Axe i tutaj są zielone drzwi, że musimy rozwalać, wiecie jak, te boksy i tak dalej, co nie? Mogę tutaj, nie mogę tędy spaść? A dlaczego? O Jezus, on zaś tutaj idzie, on już tutaj jest bardzo blisko mnie, więc ja sobie przejdę szybko tu! Prawie mnie posmyrał po tyłeczku, co nie? Dobra, dawaj szybko tędy, miejmy nadzieję, że on nie potrafi tutaj wejść. Ja muszę też na tego pieska uważać, ale wydaje mi się, że spoko sobie... Nie, no nie da się tędy zejść, więc jak ja mam tam zeskoczyć? Może tutaj w tym trzecim będzie się jakoś dało zejść, chociaż wydaje mi się, że te drzwi może tam powinny być otwarte, bo musimy znaleźć jeszcze jakiś kolejny przedmiot, co nie? Dobra, dawaj tędy, no i co, i tu? Aha, i aha! Okej, dobra, czyli tędy możemy sobie zejść, musimy uważać na tego pieska, który mnie teraz zauważył i on się bardzo teraz będzie denerwować, więc ja bym sobie tutaj musiał jakoś kucnąć, żeby on mnie teraz nie zauważył. Oh my god! O, oh my god. Oh my god!
Co to za pies był, ej? Dobra, w ogóle tu są drzwi otwarte. My generalnie musimy na tego pieska mega teraz tutaj uważać. On gdzieś sobie... O Jezus, no znowu tu idzie, no. Ja może sobie tutaj kucnę. I on w ogóle nie wie, co ma robić, bo on chce, tak jakby chciał mnie teraz tutaj złapać, ale z racji tego, bo on mnie widzi. Dlatego on nie wie, co ma zrobić, co nie? Dlatego może ja sobie po prostu kucnę tutaj i on sobie poszedł tam. Dobra, ja bym się musiał może dostać jakoś na drugą stronę, tylko musimy na tego pieska tutaj uważać, który gdzieś sobie tutaj krąży cały czas, co nie? O, widzę tutaj przejście na górę, więc na spokojnie sobie teraz przejdziemy. Okej, dobra, spoko. Ten piesek sobie cały czas tam chodzi na dole. Tutaj mamy jakąś skrzynkę, więc ja sobie przejdę szybko tu. Dobra, i jesteśmy. Zamknij może drzwi za sobą, żeby ten pies tutaj nie przyszedł. Nie wiem, czy ten pies tutaj może przyjść, czy też nie. Ale w każdym bądź razie ja może sobie przejdę tu, tak jak idą te rury. Nie wiem, czy dobrze idziemy teraz, żeby sceny nie było, że nie idziemy dobrze, ale ja bym tutaj naprawdę teraz potrzebował znaleźć sobie... W ogóle tutaj też się możemy poukrywać wszędzie, okej. Ja bym sobie... Oh my god! O, ten co tu robi? Skąd on się tutaj wziął? Jakim cudem on się tutaj przeniósł teraz? Nie mam żadnego pojęcia, ale jakoś się tutaj pojawił. Dobra, mega długie te ścieżki, mega długie te korytarze tutaj są. Ja muszę teraz znaleźć... O, tu są jakieś drzwi. Miejmy nadzieję, że tutaj się będziemy mogli dostać. Ja sobie może teraz tutaj wejdę, tak żeby on mnie nie zauważył. Dobra, cyk. O, i mamy tutaj, widzicie? Axe. I tutaj potrzebujemy crowbara. Dobra, więc wydaje mi się, że musimy teraz tutaj wszystkie te skrzynki porozwalać, żebyśmy sobie odnaleźli cyk crowbara, który gdzieś może być w pobliżu psa, bo może tutaj po prostu twórca gierki zrobił tak, żeby po prostu było ciężej z tego, co mi się wydaje. Nie no, crowbara tutaj chyba też nie ma crowbara. Dobra, musimy znaleźć teraz crowbara. W ogóle możemy sobie... Bill, it's coming. Co nadchodzi? Hide. Co? Aha, że ten pies chyba niby idzie, tak mi się tutaj wydaje, co nie? Ale jaki it's coming? Hide. Nie wiem, ale możemy sobie przejść tędy. Dobra, jesteśmy... Aha, i znowu jesteśmy tutaj. No dobra, więc możemy sobie teraz poszukać tego crowbara tutaj cały czas. Dobra, mamy w końcu to. Okej, spoko, mamy crowbara. Ja w ogóle wiem, o czym on gada, it's coming. Tutaj chodzi o to, że nadchodzi ten pies, co nie? Dobra, czy... Nie, ja źle poszedłem. Ja chyba źle poszedłem z tego co... Oh my god. On mnie zaraz złapie. Dobra, on gdzieś tam poszedł sobie teraz. Dobra, jest spoko, bo on mnie teraz tutaj tak jakby nie zauważył. W ogóle obczajcie, jaką ten gościu ma minę, co nie? On mnie tutaj cały czas obserwuje i się zastanawia w ogóle też, gdzie on jest, co nie? Dobra, czy ja się mogę tutaj teoretycznie ukryć? Musimy poczekać na tego psa, aż on chyba powróci. It's coming, it's coming, it's coming, hide! It's coming, hide, ukrywajmy się teraz. Nie wiem, czy ten pies będzie mógł tutaj wejść, żeby sceny nie było. Wydaje mi się, że on mnie po prostu tutaj chyba nie widzi, tak mi się wydaje. Więc możemy też być w sumie spokojni.
O, dobra, idzie Mr. Dog. Mr. Dog i jego piesek. Tylko gdzie jest ten jego piesek teraz, co nie? Dobra, tego pieska tutaj nie ma. On gdzieś tam chodzi. Więc ja sobie przejdę teraz tu. O Jezus, idzie ten pies. Zaś ten pies tutaj idzie, więc będziemy musieli sobie tutaj szybko uciec, bo ja muszę iść właśnie w tamte rejony gdzieś, co nie? Tak, żeby po prostu się dostać do tego pomieszczenia, do którego się muszę. Oh my god! Dobra, ukryłem! Dawaj szybko tutaj, nie pokazuj swojego... Nie pokazuj swojego ryjoka. Oj, przeszedł! A czyli on mnie nie widzi. Aha, dobra. I to teraz mamy spokojną głowę. Będziemy sobie mogli tam przejść, tylko że... Najgorsze jest to, że Mr. Doggy też... Oh my god! Oh my god, ja nie wiedziałem, że on tutaj będzie. Dobra, udało mi się w końcu dotrzeć do tego pomieszczenia tutaj. Czekajcie, ja sobie muszę przejść tu. Cyk, wenty, dobra. I co my tutaj będziemy mieli? Pewnie zielony kluczyk albo coś takiego, co nie? Dokładnie, mamy zielony kluczyk. Green key i on będzie w dwóch miejscach potrzebny, co nie? Czekajcie, ja sobie przejdę tu. Miejmy nadzieję, że tutaj tego psa nie ma, bo ten pies jak mnie atakuje, to jest po prostu masakra. Zielony kluczyk był zaraz na początku i później tam gdzieś z boku, co nie? Więc ja sobie przejdę tu i możemy przejść też środkowym, tam po drabince przejść i tak dalej i powinno być też ok. Oh my god, oni tutaj gdzieś wszyscy są. Oni tutaj gdzieś wszyscy są. Więc ja sobie, dawaj tutaj, szybko ukryjemy się przed tymi obesrołkami. A to jest do ukrywania się. Ja się na początku zastanawiałem, po co w ogóle, czemu on się tak na mnie patrzał? Po co oni w ogóle coś takiego zrobili, co nie? A to jest przecież do ukrywania się. Dobra, pies gdzieś tutaj za chwileczkę powinien też chyba przyjść. Widzicie, pies tu idzie, więc ja bym się musiał tak też schować, bo on się... Widzicie? Oh my god! O Jezus Maria, o Jezus Maria. Dobra, niech on sobie po prostu stąd pójdzie. Dobrze, że ten pies nie potrafi tutaj wejść. Mimo że on jest chudy i on jest mały, to on nie potrafi tutaj wejść, co nie? Bardzo dziwne to jest, ale no dobra, pies sobie poszedł już gdzieś tam. Mr. Doggy sobie tam poszedł, więc ja sobie pozwolę teraz tędy szybko przejść, mając nadzieję, że mnie nie złapie. Dobra, udało mi się przejść, więc ja teraz uciekam tędy. It's coming, hide. Oh my god, dobra, jesteśmy, spoko. Tędy chyba nie powinien przejść ten piesek, więc ciśniemy teraz tu. Dobra, i tu już chyba w tej części tego psa nie będzie, no bo przecież ten pies nie ma jak tutaj przejść, co nie? Na razie jesteśmy bezpieczni, ponieważ nic się tutaj nie dzieje. Dobra, ten pies jest gdzieś tam, ja sobie otworzę tu i tu mamy jakiś kodzik, dobra, więc musimy iść szybko do tego pomieszczenia tam i tam powinien być właśnie kodzik, tak mi się wydaje. I powinniśmy już sobie stąd pójść. Oh my god, o Jezu, zaś ten się tutaj pojawił. No dobra, chodź tutaj, Mr. Dog. Okej, spoko. Oh my...
Ja go chciałem w konia zrobić, a to on mnie zrobił, ale to nie szkodzi, ponieważ mamy tutaj, widzicie, mamy tutaj ten zielony kluczyk, a ja muszę się dostać tu, co nie? Dobra, dawaj szybko tutaj. I co my tu mamy? Szybko zamykaj drzwi za sobą, ok. Co tu jest? Laptop power cord, tu jest jakiś laptop, USB, laptop 2889. 2889 i uciekamy stąd. 2, napisz koniecznie w komentarzu ten kod, bo ja już go zapomniałem. 2889 i powinno być spoko. Tylko czy tego psa tu nie ma tego psa. Okej, napisz koniecznie w komentarzu, bo ja zapomniałem, jaki to był kod. 2888? Nie. 2 8 8 9. Cyk. Nie działa. 2 9. O jest, dobra, otwarło się. I uciekamy stąd. Okej, dobra. Więc taka jest końcówka. Tylko czy oni mnie tutaj jeszcze złapią? Może się pies pojawi albo Mr. Dog jeszcze. Nie wiem. Win! Udało się, moi drodzy. Jeżeli chcecie więcej Mr. Dog, zostawcie koniecznie 1000 łapeczek w górę. Lista wspierających dziękuję. Komentarze dnia dziękuję i subskrybujcie koniecznie moje wszystkie kanały po więcej, abyście nie przepacili takich filmów jak ten. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Na razie, dzięki, cześć!